Pilates dla każdego już teraz w iFitt. Niezależnie od wieku, formy czy doświadczenia, tutaj zaczynamy razem. To Twój czas, aby zadbać o swoje ciało, oddech i spokój w głowie. Zapraszam. Pilates to nie wyzwanie. To droga do lepszego samopoczucia, elastyczności i siły. Poprawia równowagę, wzmacnia mięśnie, rozciąga ciało i zwiększa koncentrację. Każdy ruch to świadoma troska o siebie, swoje zdrowie i ciało. I najważniejsze, Pilates jest dla każdego. A ty, jeśli też chcesz zacząć zdrowo żyć, zacznij z nami już dzisiaj w iFitt i przekonaj się sam. Do zobaczenia na zajęciach.